Masz prawo wiedzieć. Zaprasza Jarosław Put.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w naszym nowym, kolejnym odcinku z cyklu Masz Prawo Wiedzieć na naszym YouTube'owym kanale pod tą samą nazwą. Jak pewno zauważyliście, nie było nas na kanale dosyć długi okres czasu. Było to podyktowane różnymi względami, ale może pozwólcie, że te powody wyjaśnię Wam w jakimś kolejnym moim tutaj nagraniu, które popełnię na kanale. Dzisiaj oczywiście tradycyjnie zachęcam Was do polubienia naszych mediów społecznościowych Fundacji Wyrównywania Szans Nadzieja. Zapraszam do wysyłania zaproszeń również dla mnie. Jestem na Facebooku pod nazwą Jarosław Put. Oczywiście zachęcam Was również, kochani, do zasubskrybowania kanału, jeśli tego jeszcze nie robicie, no i wciśnięcia magicznego YouTube'owego dzwoneczka. Kochani, no właśnie, przejdźmy może do rzeczy e, omawiania takiej fajnej, e, aktualnej treści, która ukazała się w poniedziałek w Dzienniku Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej. To znaczy rozporządzenia Rady Ministrów w sprawie wysokości minimalnego wynagrodzenia za pracę oraz określenia wysokości minimalnej stawki godzinowej na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. I tak co do zasady nie byłby to temat taki dziwny, ale wbrew pozorom wyjaśnię Wam, dlaczego jednak troszeczkę jest, czyli będzie to podwyżka, ale jakoby obniżka i zaraz może powiem, dlaczego tak właśnie będzie. Otóż treścią tego rozporządzenia określono, że minimalne wynagrodzenie za pracę w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym będzie wynosiło cztery tysiące osiemset sześć złotych, brutto oczywiście, natomiast stawka godzinowa, ta minimalna stawka godzinowa w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym została, y, przez Radę Ministrów określona na poziomie trzydziestu jeden złotych czterdziestu groszy, również oczywiście brutto. No i co do zasady można by powiedzieć, że no jest to jakby nie było podwyżka, ponieważ w tym roku mamy pensję minimalną na poziomie cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć złotych, więc jak sobie zobaczycie, to tak naprawdę wychodzi nam, no, że ta podwyżka jest, y, dosyć taka istotna, a dla niektórych pewnie śmieszna. Ocencie to sami. Natomiast, y, też tak zobaczcie, i teraz przejdę do rzeczy, dlaczego to z jednej strony jest podwyżka pensji minimalnej, ale z drugiej strony tak naprawdę globalnie, jeśli chodzi o tę wartość nabywczą tego pieniądza, tą wartość, y, tej pensji minimalnej w przyszłym roku stracimy wszyscy. Straci kilka milionów osób, które pobiera pensję minimalną. Jest to ponad trzy miliony, y, osób, które taką pensję minimalną, y, pobiera. No i teraz zobaczcie, Rada Ministrów również, y, przyjęła takie założenia makroekonomiczne, gdzie określiła, jaka będzie inflacja w przyszłym roku. Taki prognoza, tak, założenie. I określono, że ta, y, prognozowana inflacja w przyszłym roku to będzie, y, trzy procent. No i teraz jakbyście sobie policzyli, y, te trzy procent z kwoty minimalnej, z tej kwoty cztery tysiące osiemset sześć złotych, no to wychodzi nam ni mniej, ni więcej, tylko tyle, że będzie to sto czterdzieści cztery złote osiemnaście groszy. To jest właśnie te trzy procent z pensji minimalnej. Natomiast jak sobie policzycie, jaka jest tak naprawdę realna podwyżka pensji minimalnej, czyli ta, co Wam mówiłem przed chwilką, między widełkami cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć złotych a cztery tysiące osiemset sześć złotych, to wychodzi, że jest to, kochani, sto czterdzieści złotych. Czyli zobaczcie, inflacja to będzie ponad sto czterdzieści cztery złote, a podwyżka sto czterdzieści złotych, więc tak naprawdę będziemy w plecy. Stracimy na tym i ta wartość nabywcza tego pieniądza będzie relatywnie mniejsza, czyli mówiąc takim ludzkim językiem, podwyżka będzie mniejsza niż inflacja w przyszłym roku, więc będziemy w plecy z kasą. Oto chciałem właśnie Wam tą kwestię wyjaśnić, omówić i pokazać, że tak naprawdę y, oczywiście były tutaj te rozbieżne żądania. Związki zawodowe oczekiwały, żeby ta podwyżka była ponad pięć tysięcy złotych. Z drugiej strony przedsiębiorcy domagali się jeszcze mniejszej podwyżki niż teraz, te o te sto czterdzieści złotych. No i rząd z racji, że przedsiębiorcy nie byli w stanie się porozumieć z przedstawicielami, przedstawicielami związków zawodowych, określiła Rada Ministrów, że to rozporządzenie właśnie, że ta pensja minimalna na dwa tysiące dwudziesty szósty będzie wynosiła sto czterdzieści złotych, czyli mniej niż przyszłoroczna zakładana, prognozowana inflacja. Kochani, to tyle. Piszcie może pod filmikiem, czy no, sama ta podwyżka Was raduje. Co o tym myślicie? No i będę oczywiście za każde polubienie naszych mediów społecznościowych wdzięczny, za subskry-, zasubskrybowanie również, no i za ostrą, mam nadzieję, ciekawą polemikę. A tak jak mówiłem w kolejnych naszych odcinkach, postaram się może coś więcej tutaj rozwinąć w temacie chociażby tej takiej ponadmiesięcznej przerwy, którą teraz miałem w nagrywaniu naszych treści na kanale YouTube Masz Prawo Wiedzieć. Tymczasem bardzo Wam za wszystko dziękuję, trzymajcie się ciepło, no i do usłyszenia w kolejnym odcinku z cyklu Masz Prawo Wiedzieć. Cześć!